Co, jest okej? Jest okej, nie? Kurwa, wygląda...
Wjeżdżam tu, człowiek, z solową produkcją. Nie znasz czy może masz melanż z dedukcją. Za dużo ćpasz, na pewno tego gówna. Chodź ze mną i tak, nie możesz się równać.
Siemano, jestem Sobota, reprezentuję Szczecin, Układ Skład, ogarnijsie.pl.
Z buta wjeżdżam, jednym strzałem wyłamuję zamek przed pokojem, idę dalej jeszcze. Nie widziałeś, słyszałeś, może trochę huku.
Teraz jesteśmy w 100% studio i trwają tutaj prace nad moim pierwszym solowym albumem. Wszystkimi produkcjami zajmuje się Matheo.
Ej ty! Nie podoba ci się treść mych tekstów. Za dużo tam szmalu, koksu, brudnego seksu.
Dlatego wiesz, że to będzie wyjątkowy materiał.
Tak właśnie teraz.
Jeśli tylko się ukaże, idziesz do sklepu i kupujesz tą płytę, rozumiesz?
Nasuwa się sam i to nie jeden. Są na tym świecie rzeczy, których jeszcze jestem pewien. Chociażby to, gdzie będę jutro, tutaj u siebie. To samo dzień w dzień i nic się nie zmienia. Ci sami ludzie, ta sama pod nogami ziemia, bez wątpienia. Czujesz moc tego otoczenia, szczypta talentu, mnóstwo natchnienia. Niby to samo dzień w dzień, a styl na style dzień świstaka.
O kurwa, naprawdę ciężko, ja pierdolę, nie dam rady chyba. Nie, jak nie dam rady, jak dam radę. Pierdolę.
Do innego kraju, wyskocz do tego, ma tego trochę. Wyskocz, skurwysynu, do tych zwrotek. Wyskocz do tego, ma tego bez liku. Wyskocz, skurwysynu, do Matea bitu. Wiem, możesz wyprowadzić się, nie słyszę się.
Jak Matheo, dobrze było? Zajebiście.
Idź weź od taty, to jest essa sam, essa styl, to jest essa krok. Pragnie tego każdy szczyt, pragnie tego ona, pragniesz tego ty i tak naprawdę właśnie za to jesteś na mnie zły. To jest
Jakby co, ja jestem gotów.